Kolejne narzędzie tym razem jest to nowość w wersji C S pięć. Mianowicie jest to Shape Builder. Shape Builder jest to coś w rodzaju, powiedzmy, następcy Pathfindera, czyli tego narzędzia dosyć dobrze znanego wszystkim użytkownikom Illustratora. Pathfinder pozwalał, powiedzmy, łączyć różnego rodzaju obiekty w jeden. Shape Builder umożliwia dokładnie to samo, natomiast być może nieco bardziej intuicyjny w użyciu. Więc aby użyć tego obiektu, musimy po pierwsze sobie wybrać, który chcemy połączyć. Jak mamy tutaj kilka obiektów, które są osobne. I w tym celu wybieramy wszystkie, wybieramy Shape Builder i klikamy. Następnie przeciągamy na obiekt, który chcemy z nim połączyć. I jak widać, to zaczyna tworzyć jedną całość w tym momencie. No i tutaj jest problem z tymi niektórymi przecinającymi się liniami, ale jak widać, wszystko udało się połączyć. I teraz mamy już tylko jeden obiekt, który jest całością. I oczywiście możemy go sobie dowolnie skalować i modyfikować dalej. To jest narzędzie podobne do Pathfindera, ale jak widać dosyć intuicyjne w użyciu.